Hej, tu Dream, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przyszłam Was z filmikiem halloweenowym. Właśnie go dzisiaj zacznę, ale skończę go dopiero w Halloween. Będzie on nagrywany przez parę dni. Jestem teraz właśnie przy Walmarcie i będziemy kupowali strój na Halloween. Jeśli tego typu filmik Wam się spodoba, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a także wchodźcie do mojego Instagrama. A ja wchodzę do Walmartu. Okej, więc plan jest taki, że będę kupowała taką piżamkę onesies na mój strój halloweenowy, bo będę <laughs> robiła Halloween w domu. Więc idziemy. Są i piżamki. Dobra, wybieramy. Biorę Eeyora z tego Winnie the Pooh, czyli misia Puchatka. O. Idziemy dalej. Ale tu jest pełno halloweenowych ubrań. I tam macie rzeczy. Dekoracje halloweenowe. Ale zaraz tam pójdziemy. Fajne kubeczki. Ale mi niepotrzebny. Szukam książki halloweenowej, bo chciałam kupić sobie. Ale na razie nie mogę nic znaleźć. Zobaczymy. Hej, więc wróciłam ze sklepu. Kupiłam trochę rzeczy, natomiast tylko jedną, albo może dwie na Halloween. A reszta do domu i też dla mojej przyjaciółki kupiłam prezent. Pokażę wam go, bo jak już robimy haul, to mogę wam pokazać. Zmachałam się, ale to w domu, bo nie będę wam w samochodzie pokazywać, więc do zobaczenia w domu. Hej, więc wróciłam do domu. Jest już trochę później, bo jadłam obiad, ale chciałam pokazać, co kupiłam.
Więc kupiłam taką piżamkę właśnie, to jest mój kostium na Halloween. A będę miała Halloween w domu. Po prostu będę, zresztą zobaczycie, co będę robić. Ale kupiłam sobie właśnie taką piżamkę, żeby mieć przebranie. Jest to właśnie ten osiołek z Kubusia Puchatka. Nazywa się Eeyore po angielsku, nie wiem, jak się nazywa po polsku. I ma taki ogonek. Jest mega słodki. Zobaczymy, czy będzie na mnie dobra, bo wydaje mi się, że będzie trochę za duża. Ale to nic, bo to jest piżama, więc tylko taka była. Nie było innego rozmiaru. I kupiłam także coś, co nie jest halloweenowe w ogóle, ale mogę wam pokazać. Jest to śmietnik. <laughs> Śmietnik do mojego pokoju. Dlatego, że się przeprowadziłam i po prostu potrzebowałam. I teraz pokażę wam, co kupiłam dla mojej przyjaciółki na prezent, a także trochę dla mnie. Więc zacznę od maseczek. Jedną parę sobie kupiłam, tu wam je pokażę. Kupiłam sobie taką maseczkę z kaktusem, taką maseczkę z aloesem i z arbuzem. I także kupiłam sobie taką Neon Vibes maseczkę. Ona jest z jakąś kakadu plum, czyli jakąś śliwką i pisze na niej Ghosted. Dlatego wydaje mi się, że tak w miarę jest halloweenowa, nie wiem. I teraz co kupiłam mojej przyjaciółce? Więc kupiłam jej parę maseczek, taką samą neonową. Kupiłam jej taką kosmiczną, taką kosmiczną i taką kosmiczną. Także taką ciepło-zimną. Macie tutaj dwie maseczki. Kupiłam jej torebkę czarną, dlatego że ja uwielbiam czarne, więc myślałam, że będzie wiedziała, do czego chodzi. A także świeczkę malinową. Pachnie mega ładnie. Jak cukierki malinowe. Bardzo fajne. I jeszcze jedna. Muszę tutaj przesunąć. Kupiłam jej także takie kule do kąpieli z makaronikami. Ładnie pachną, ale są po prostu słodkie, dlatego je wzięłam.
Kupiłam jej też kartkę, która jest mega słodka. Our friendship will never die. Unlike every plant I've owned. Czyli nasza przyjaźń nigdy nie umrze, tak jak moje kwiatki. Nie tak jak moje kwiatki, przepraszam. I kupiłam jej chipsy, takie żeleczki, Skittles i takie cukierki chocolate chew, które są bardzo, bardzo dobre. A także Play-Doh. To jest taki nasz trochę żarcik przyjaźniowy. Ale my po prostu lubimy Play-Doh, więc jesteśmy takie duże dzieci, więc kupiłam jej nowy kolor. A także takie coś. Jest to Baby Yoda, taki pod prysznic. Jest mega słodki. Bardzo mi się on podoba. Też trochę halloweenowo, ale po prostu myślałam, że jest słodki. I to na tyle. Mam teraz taką wielką kupę rzeczy, ale to na tyle z zakupów i pewnie na tyle na dzisiaj. Choć zobaczymy. I do zobaczenia w następnym klipie. Tak wyglądam w mojej piżamce halloweenowej. Mega słodka. Gotowa na Halloween.
Round and round like a horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know chasing after you is like a fairy tale, but I feel like I'm glued on tight to this carousel. Round and round like a horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know chasing after you is like a fairy tale, but I feel like I'm glued on tight to this carousel.
This is how we party.
Come, come one, come all. You must be this tall.
Jesteśmy w aucie i z mamą będziemy szukali domów, żeby wam pokazać, jak w Ameryce dekorują.
Oh, come take my hand and run through playland. So high to high at the carnival. And it's all fun and games till somebody falls in love. But you already bought a ticket and there's no turning back now. Round and round like a horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know chasing after you is like a fairy tale, but I feel like I'm glued on tight to this carousel. Round and round like a horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know chasing after you is like a fairy tale, but I feel like I'm glued on tight to this carousel.
This is how we party.
W sklepie i pokażę wam, co tutaj w Ameryce na Halloween jest. Jabłka w karmelu. No i wszędzie dynie oczywiście. W każdym sklepie. Zobaczcie, tutaj są halloweenowe kubeczki do robienia tych, jak to się nazywa? Dyń. <laughs> Dekoracje różne. O Boże, dla piesków. Te obdekorowane. No i te torby ze słodyczami, które powinnam kupić dla dzieci.
A widziałaś chrupki?
Gdzie? O Boziu, spółki. Spółki marshmallows.
Dalej chipsy takie z tymi.
Oho.
Ale wyjedzone.
Ten facet jest taki głośny. <laughs> Lizaki, cała torba. I tutaj. O.
M&M'sy.
Gdzie? Pudło z M&M'sami chyba tu.
Ale jakie? Peanut butter, ja lubię.
O! Czy mama się skusi?
Zwykłe M&M'sy, tylko inny kolor mają.
Hej, więc jestem w domu i kupiłam parę halloweenowych rzeczy, bo jutro jest Halloween, więc chciałam sobie coś kupić, żeby sobie snakować. Więc wam pokażę. Kupiłam 4 opakowania czegoś takiego, ale mam tylko 3, nie wiem, czy zostawiałam mamy w aucie, nie wiem. Ale mam takie snow cones i to są pianki w rożku, takim wafelku. I są one mega dobre. Bardzo, bardzo mi smakują. I kupiłam toaletę. A tutaj <laughs> macie takie dwa lizaki i toaletę z takim kwaśnym proszkiem, więc będzie śmiesznie. I mamby tropikalne. Mniam, mniam. Ale to jutro, więc do zobaczenia jutro.
Round and round like a horse on a carousel. We go.
Okej, więc właśnie <laughs> przygotowałam wszystko na Halloween. Bardzo takie last minute. Ale wydaje mi się, że fajnie wyszło. Więc wam zaraz pokażę. A przyjdzie moja najlepsza przyjaciółka i moja koleżanka, więc będzie fajnie.
Round and round like a horse on a carousel. We go. Will I catch up to love? I can never tell. I know.
Jestem gotowa na Halloween. Mam moją piżamkę i zrobiłam sobie makijaż. Jej! Dajcie mi znać, co myślicie o moim kostiumie z misia Puchatka.
Carousel.
This is how we party.
I'm okay. We should have closed the doors.
Okej, więc to tyle z tego filmiku. Właśnie odwiozłam koleżanki i teraz będę się myła i szła spać, więc jeśli film wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i wchodźcie na Instagrama. I do zobaczenia w następnym. Pa!